Majówka w Lidlu już od poniedziałku dwudziestego ósmego kwietnia do wtorku dwudziestego dziewiątego kwietnia. Z aplikacją Lidla polskie pomidory malinowe tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiełbasa śląska tylko cztery trzydzieści pięć, brykiet z węgla drzewnego jeden plus jeden gratis. Coca-Cola lub Coca-Cola zero cztery pak tylko dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt sześć za osiem litrów. Z aplikacją Boczek X X L tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bluzka damska z bawełny z ozdobnym haftem, tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Spodnie damskie z wysokim stanem tylko trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie kawy rozpuszczalne Bellarom, aż czterdzieści procent taniej z aplikacją Lidla. Zestaw kaw rozpuszczalnych Nescafe tylko pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czekolada mleczna z bakaliami Fincare dwa plus dwa gratis. Raffaello X X L tylko dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie produkty Domestos i Cif dwa plus jeden za grosz. Spray przeciwko kleszczom lub przeciwko komarom i kleszczom tylko dziewiętnaście czterdzieści dziewięć. Żel po ukąszeniu tylko piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Po więcej rabatów zapraszamy do aplikacji Moja Gazetka. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Udanych zakupów!